No i tutaj widzimy znowu Alfa, która sobie jedzie prosto i ścina tabliczki, a na przykład Benetton, który uczy się właśnie jeździć bez linii, no ta tabliczka na pewno by mu się przydała do uzyskania lepszego czasu.
A który to jest fragment toru?
No Charles, no. No zobacz sobie, co robi Charles przy tym.
Już sobie patrzymy. No mam nadzieję, że
Tak prosto, bo co?
takie znowu opuści lobby. No i to się tak przedstawia. Na pierwszej pozycji jest Charles, drugi jest Cezary, trzeci Bobozort. No ja pierwszą dwójkę bym w ogóle tak nie wytypował. Czwarty jest Maciej, Bojanowicz jest piąty, szósty Lubek, siódmy jest Bypass, ósmy jest Stefan, dziewiąty Iceman i kończyć dziesiątkę będzie Kozaczek. Reszta kierowców będzie miała swobodny wybór mieszanki, a jest to Smu, Kubica, Benetton, Tomi, Peter, Nawraczy, Forest oraz Audiomix. I przechodzimy już do wyścigu. Dobrze, a więc już silniki odpalone przez wszystkich kierowców.
Zobacz.
No i zaraz się zapalą te czerwone światła, które już ruszają. Drugie, trzecie, czwarte, piąte czerwone światło. Wszystkie gasną. Świetny start Charla. Spóźniony start Cezarego. No i traci już drugą pozycję na rzecz Bobozorda. Do pierwszego zakrętu Charl będzie na pierwszej pozycji. Zobaczmy, jak z tyłu. Bobozord jest drugi. Charl...
Bojanowicz trzeci!
Tak jest, świetny start kierowcy Red Bulla, no i tam poza torem mamy niestety Benettona, wirtualny samochód bezpieczeństwa, no i Benetton bez skrzydła, a więc pech tego kierowcy na samym początku wyścigu, ewidentnie.
Tak,
No i rozpoczynamy, zielona flaga na torze i Bobozort jest już blisko Charla i tu będzie atak do kolejnego zakrętu. Bojanowicz się zbliża również.
Bojanowicz. Oj, tutaj leci bokiem Banas!
Oj, to poleciał! Ajajaj, ale wyratował.
Ale Tokyo Drift!
Tokyo Drift, dokładnie, déjà vu dosłownie.
Jedzie dosyć agresywnie. No i tam Kubica też się czai na nich z tyłu.
Czar obrócony! Spada w generalce, niestety i nie!
I wraca na środek toru!
Na szczęście gra, na szczęście gra.
Nie no, co tutaj się stało?
Nie opanował.
Tak, gra to uratowała.
Nie...
Kubica by skończył wyścig.
O Jezu, co się wydarzyło, Smu!
Smu! Smu leci! Koniec wyścigu dla Smu, mamy safety car!
Nie! Nie. Co się wydarzyło na tym wyjściu z zakrętu? Powiedz ty mi. Ja widziałem, nagrałem to, jak Czar obrócony.
No chyba go wyrzuciło.
Nie, nie wyrzuciło go. On rozbił bolid o bandzie. Mamy kierowcę Ferrari. I mamy safety car, a więc nie, po prostu chyba za szeroko wyjechał albo nie mam pojęcia.
Ale czy specjalnie? No tak, wyrzuciło go z zakrętu po prostu.
Tak.
Ale to jak Charles wrócił na ten tor. On będąc na poboczu, zamiast zaczekać, to zaczął dodawać gazu i wrócił na tor.
Chciał
No gdyby nie duch. Tak.
to szybko wyratować, nie udało mu się.
No, gdyby nie duch.
Gra mu uratowała życie i niektórym kierowcom tak samo.
Tak. Tak, Kubica by skończył wyścig, gdyby nie duch.
No i dobra, no i trzy kierowcy pojadą po hardy i do końca, tak jak Ozzy, który wygrał w ten sposób Grand Prix Francji.
Bądźmy szczerzy.
Widzimy, że nie zjeżdżają. Maciej Banas podejmuje się tej próbie, tak samo Stefan oraz Kozaczek.
Czy jedzie?
No i oni po hardy już zjeżdżają, a oni chyba oglądali wyścig F1 Pro. Tak mi się wydaje.
Ale powiem ci tak, nie wiem, czy to nie jest troszeczkę za wcześnie.
No i Bojanowicz się zbliży do Bobozorda. Już widać, że te softy nie wytrzymują. No Bobozord może będzie chciał pojechać na softy medy, taką strategię.
I teraz Maciej Banas, próba na Foresta, no. Oj, tutaj Maciej Banas poza torem, no. I uderza Maciej Banas w Foresta i się To jest Charles, tak, to jest Charles.
To jest Charles, tak, dwóch kierowców.
Tak.
<laughs> No, mylą się nam te niki jak na razie, no bo to są debiutanci.
<laughs> Z Charles.
No i Benetton jest blisko Charla. W boksie mieliśmy bypassa, który założył harda, więc na tym komplecie opon już powinien dojechać do mety.
I teraz Bojanowicz.
No Bojanowicz ma próbę. Będzie miał szansę wyprzedzić Bobozorda. No już na tym wyjściu ma lepszą prędkość, no i DRS to tylko formalność.
No, zrobi to. No, spokojnie.
Chociaż, no właśnie, ma wewnętrzną Bojanowicz.
Chociaż... Tak, wyprzedzi. Wyprzedzi. Przecież Bobozord chyba nie chce zbytnio ryzykować.
Oj, Bobozord właśnie przestrzelił ten zakręt.
Oj, Bobozord! No.
Karę dostał? Nie dostał chyba.
Nie, no on przestrzelił, ale wrócił, no tak nie ścinając go. I tutaj Bobozord atakuje to.
Ale Tomi ma wewnętrzną i jak to się skończy kontaktem?
Oj, tutaj walka. Oj, kontakt!
Obracają się obaj kierowcy, no tak jest.
I Nawraczy zyskuje dwie pozycje dzięki temu.
Mamy żółtą flagę w pierwszym sektorze.
Ale tutaj...
Tomi opuszcza.
Tomi opuścił sesję gry. No chyba się zdenerwował.
No drugi raz już to robi, powiem ci szczerze. No w Kanadzie tak samo zachował się. Obaj jeszcze nie byli w boksie, chociaż Charles był chyba.
I teraz Iceman kontra kontakt ze Stefanem! Iceman obrócony!
Jedzie na wstecznym. Jedzie na wstecznym niczym złomek w autach.
Tak. Mistrz wstecznego Iceman.
Tak jest. <laughs> Mistrz wstecznego.
<laughs>
No dobrze.
No Iceman to stracił, no ale niepotrzebnie chyba tam Iceman się wciskał. No Stefan nie miał jak tam.
Oj, teraz kontakt z Lubkiem. No i tutaj chyba zły powrót na tor. W wykonaniu...
Oj, Iceman, uszkodzone skrzydło. Kolejny pech tego zawodnika. No w Kanadzie jak wiemy się rozbił niestety.
Mamy Tomiego w boksie, no ale Tomi jest duchem. No, on opuścił już sesję. Samochód bezpieczeństwa, ale właśnie za co?
I mamy samochód bezpieczeństwa.
No chyba przez to, że Iceman tyle czasu powraca na ten tor. Drugi raz safety car, więc no chyba normalnie rozpocznie restart, tak jak Bobozord.
Safety car ma. Gramy na PS4.
Oj, uślizg Bojanowicza!
Oj, tu Bojanowicza, ale wyratował.
Poleciał grubo, no. Wyratował na szczęście i mamy restart. Bojanowicz na pierwszej pozycji, mimo uślizgu. No i tam jest walka z tyłu. Walka z tyłu między właśnie Charlem a Benettonem i Peterem.
No teraz Charles będzie wyprzedzał do pierwszego zakrętu Petera, no odważna decyzja tego kierowcy. I obraca Petera, no i to jest drugi już taki incydent Charla.
I Peter, uślizg!
Teraz będzie wyprzedzał Foresta oraz Kubicę, którzy są duchami. Kombinator dołącza.
I tutaj poszła lotka z jakiegoś samochodu. Bojanowicz, coś tam się stało.
Trzecia pozycja, więc jakiś chyba błąd tego kierowcy.
I Kozaczek sobie uszkodził chyba o niego skrzydło.
Ale szpech Bojanowicza, no nie wiem, czy będzie zjeżdżał do boksu. Nie, ma całe skrzydła, więc no stracił. Stefan będzie musiał jeszcze chyba zjeżdżać.
A Bojanowicz, jest atak na Kozaczka! A tutaj bardzo blisko siebie ci kierowcy. Bypass też tam z tyłu próbuje się do tego przyłączyć.
No powinniśmy się skupić chyba na czołówce, no bo teraz Maciej dogania Stefana, który ma zużyte trochę twarde opony. Czy będzie próba?
No i Nawracz double overtake zrobił.
Jest za daleko jak na razie.
Po duchach.
Wyprzedzi Foresta i Kubicę, którzy są duchami po prostu. I mamy nowego lidera.
Tak, no zobacz, że Stefan nie odpuszcza.
Nie, chociaż to jest kontakt i...
Stefan nie odpuszcza. Kontakt! Ależ wyrzucony Stefan!
O,
Tam podniosło bolid Renault.
ja to widziałem po prostu, no szkoda gadać, powiem ci.
Ja też to widziałem. Co tam się stało?
No agresywna jazda Alfy Romeo w tym wyścigu, niestety.
I tutaj Charles przejeżdża przez bypassa. No co robi Alfa w tym wyścigu?
No to już podchodzi powoli pod ban. No i teraz Iceman będzie wyprzedzał po zewnętrznej Benettona. Czy mu się uda? Zaraz zobaczymy. No trzyma się strumienia aerodynamicznego Benetton, chociaż teraz... No zobaczymy, jak to będzie wyglądało z perspektywy Icemana jest. I będzie deszcz!
O, witamy.
Będzie deszcz! Widziałem deszcz, a więc będzie padało, będzie padać za niedługo.
Spada deszcz!
No i na którym okrążeniu kierowcy zjadą po intery? Czy w ogóle będą intery w użyciu, jak myślisz?
No myślę, że będą, bo ten deszcz zaczyna padać.
Czy... No zaczyna padać, ale czy w przeciągu 7 okrążeń się na tyle rozpada, żeby zakładać intery, jak myślisz? Bo
No myślę, że tak.
na razie softy, raczej opony na suchą nawierzchnię są najlepszym wyborem. No i tutaj Benetton walczy z Lubkiem i czysty manewr tego kierowcy, a więc świetnie Benetton, no wraca na odpowiednie tory ten kierowca.
Ej, a już mocno pada.
Mimo że pada.
Chyba na tym okrążeniu myślę, że niektórzy... Forest zjechał po Inter? Nie, po medy. Po softy.
Po softy zjechał, oj, oj, no nie wiem, nie wiem.
No pech tego zawodnika.
Chyba że, no nie wiadomo, czy deszcz będzie na tyle intensywny, żeby można było zjechać po intery.
Będzie, już mi to się...
I teraz zobaczmy atak Icemana po wewnętrznej, wyprzedza Cezarego.
Oj, tam kontakt chyba między nimi.
Oj, wypchnięty Cezary poza tor i...
Oj, tutaj ślizgają się.
Tak jest, a więc już kierowcy będą musieli później hamować, żeby nie wypaść z toru.
No i na razie kierowcy zostają na torze, jeszcze nie mają informacji od inżyniera, żeby zjechać do boksu. No Kozaczek nie ma skrzydła, więc Bypass może to wykorzystać i będzie system DRS w użyciu. I czy Bypass spróbuje? Będzie próba do pierwszego zakrętu od zewnętrznej. I jak pojedzie Bypass, ten pierwszy zakręt jest przed Kozaczkiem wyraźnie, a więc dobry manewr tego kierowcy. No świetnie to rozegrał Bypass, wykorzystał błąd na wyjściu przede wszystkim Kozaczka. No i mamy czwartą pozycję dla niego. No na razie pojedźmy może z Alfami. Jak oni to rozegrają? Jest obrót Charla! Jest obrót Charla! Czy wróci przepisowo na tor? No nie robi tego.
Nie no, to aż tak już źle nie wrócił.
Aż tak, no tak, no, miał przerwę między kierowcami, ale przynajmniej no, miał właśnie tą przerwę właśnie między kierowcami, że mógł wycofać na środek toru.
Gdzie blisko Kozaczka.
Kozaczek jest w tarapatach, ponieważ za nim jest jeszcze Charl. No i Iceman próbuje od zewnętrznej, tak samo jak Bypass na poprzednim okrążeniu. Czy uda mu się wyprzedzić Kozaczka, więc udało się, udało się.
Uda mu się.
Czwarta pozycja dla Icemana. No i Kozaczek traci kolejną pozycję. W sumie to straci tylko jedną w przeciągu dwóch okrążeń, bo Charlie popełnił błąd. Charlie może zaatakować Kozaczka przed DRS-em.
No i teraz Charlie. I jest atak! Oj, on tutaj wypchnął kozaczka kompletnie.
No aż się zamieni w ducha. Agresywny atak, agresywny atak.
No nie mam słów co do zachowania Alfy w tym wyścigu. Jak dla mnie to już powoli się zamienia w bana następny wyścig. Autentycznie po prostu. To już jest dramat, co oni robią.
Benetton będzie blisko Cezarego i tutaj będzie próba wyprzedzania na dohamowaniu, do szykany. Jest po wewnętrznej Benetton i wyprzedza Cezarego.
Zostać do końca. Też bardzo blisko siebie ci dwaj kierowcy.
Tak jest i tutaj może być próba do pierwszego zakrętu, no czy Iceman wyprzedzi podobnie jak Kozaczka, chociaż widzimy, że Bypass trzyma już zewnętrzną. No i od wewnętrznej próbuje Iceman. No, dochodzi do kontaktu!
Oj, kontakt!
No miejmy nadzieję, że się nie rozwalą obaj kierowcy, bo świetny wyścig jadą. No i za szeroko pojechał pierwszy zakręt Bypass, wykorzystuje to oczywiście Iceman, kara 3 sekund.
Ale 3 sekundy.
Tak jest.
I Cezary bardzo blisko Benettona, 30 sekundy Cezary.
Trzyma tempo Cezary, co jest ciekawe w sumie, bo ja bym się nie spodziewał, że Williamsy będą w pierwszej dziesiątce. I Maciej Wanas, bądź co bądź, jedzie po pierwszy wygrany wyścig w karierze, po drugi podium.
Naprawdę. A czy powiem tak, jeżeli nie dostanie DSQ za to, co robił, no to tak.
Póki co nie. Póki co jeszcze nie dostał. Przynajmniej od strony gry.
Póki co jedzie po zwycięstwo, tak.
Takiej, póki co jedzie po zwycięstwo i to może być świetne rozpoczęcie dla niego w lidze, no bo drugi wyścig i drugie podium. Ma 7 sekund przewagi nad Bojanowiciem. Później jest Iceman.
Ale już leje mocno.
No leje coraz mocniej nad torem, chociaż kierowcy nie zjeżdżają. No i Cezary będzie próbował wyprzedzać Kozaczka. Kozaczek traci tempo.
No i zacznijmy. No nie ma jeszcze próby. No już tutaj kierowcy...
Jeszcze... No i Charles będzie próbował wyprzedzić bypassa, dochodzi do kontaktu, no Charles jedzie nieodpowiedzialnie. Ma softy, które mają 10 okrążeń, więc jego softy całkowicie są zużyte. Jakim cudem on jeszcze prowadzi bolid, powiedz.
<laughs> Nie wiem właśnie. Dalej się zastanawiam.
<laughs> Cezary będzie blisko Kozaczka, no to jest przewaga też mieszanki oraz skrzydła.
Ale go laguje.
Charlie jest za daleko Cezarego, więc raczej bypassa Cezary jest blisko Kozaczka i tutaj od wewnętrznej i dochodzi do kontaktu.
Oj, tutaj będzie. O, ty kozaczek, no!
Zajechał drogę, nie ma skrzydła już Cezary, uszkodzona lotka w bolidzie Williamsa.
Uderzył w niego. No jeszcze złe zachowanie kozaczka. Ale zawsze bo Charles. No i żeby Charles się tutaj nie przeliczył.
No, zachowuje odległość między bypassem, no bypass jedzie lepszą nitką toru, chociaż teraz na wyjściu lepiej wychodzi Charles. Jest czwarta pozycja jak na razie, uślizg tego kierowcy, kontakt między kierowcami.
Oj, kontakt.
Maciej rozpoczyna przedostatnie okrążenie. Kierowcy chyba już nie zjadą po Intery, a więc nie będzie Interów w tym wyścigu, nie będzie przejściówek.
Oj, tutaj bardzo blisko do kontaktu. No, dzieje się w tym wyścigu jeszcze. I teraz błąd Charla.
No i tutaj jedzie, tak jest, po zewnętrznej pojechał ten zakręt. Stracił trochę dystansu do Icemana, już 7 sekund traci.
Patrz.
No ale softy już nie wytrzymują, popełnia błąd.
Oj, błąd!
I tutaj, sorry, bypass może to wykorzystać, a się zająkałem. No i za nimi jest Benetton. No.
Oj! No co robi Charles?
Benetton!
Nie zostawia miejsca. Benetton double overtake, kontakt!
Benetton! O Jezus Maria!
Wypchnięty bypass. No nie no, te alfy to DSQ już w tym wyścigu po prostu. To co robią alfy to jest nieporozumienie.
To jeszcze nic. Czy myślisz, że Charles zaatakuje do wewnętrznej? Nie, za daleko, na szczęście. Już strach się bać, naprawdę.
Lepiej niech nie atakuje, bo jeszcze ich rozwali. Lepiej niech nie atakuje po prostu. Bo to co on robi, no to... To nie jest jazda, to jest...
12 okrążeń ma na tych softach. Maciej jest na prostej DRS.
To nie jest walka. No i Iceman nie.
Iceman za daleko jest. Za daleko, traci sekundę ponad do Bojanowicza. No musi liczyć na błąd Iceman, żeby mieć 3 punkty więcej. To uślizg Icemana przestrzeli prawie pierwszy zakręt, wyratował to jakimś cudem. No świetna kontra tego kierowcy. I mimo, że stracił trochę dystansu, to wyratował się. No, Bojanowicz omija ducha, który składa się z opon. Bolidu w ogóle nie widać. <laughs> Lubek wyprzedza Kozaczka na ostatnim kółku, dochodzi do kontaktu. Lubek ścina zakręt, dostaje 3 sekundy kary. Wypchnięty poza tor Kozaczek, za nimi jedzie Bobozord. To jest walka o 8. pozycję, mamy żółtą flagę, Kozaczek.
Uwaga. Charles!
Co się stało?
Charles obrócony! Charles obrócony! I żeby tutaj w jakiś...
Karma wraca?
Oj, taki lubek obrócony! Co się tutaj dzieje?
Czar tak samo. Maciej Banas dojeżdża do linii start meta, wygrywa na razie wyścig. Nie wiemy, jak sędziowie zinterpretują jego wyścig.
No i...
Bojanowicz drugi, trzeci, trzeci Iceman, czwarty.
Sekunda różnicy. Czemu tam jadą same... Czemu same koła tam jechały? Co tam się stało?
Ja mówiłem, no, Bojanowicz mi <laughs> pokręcony wyścig.
Charles wypada z punktu.
Benetton czwarty, piąty, czwarty jest Bypass, Cezary szósta pozycja, no świetny wyścig, Bobozot siódma.
Cezary? Cezary, piąta pozycja.
Benetton kary miał, więc spada nam w generalce, w klasyfikacji w tym wyścigu.
Tak. Bobozort.
Bobozot na siódmej pozycji, Nawraczy na dziewiątej, ósmy będzie Kozaczek. No i czy na dziesiątej pozycji będzie Nawraczy ósmy?
Kozaczek. Nawraczy. Nawraczy ósmy. A Charles bez punktów w tym wyścigu, czyli karma wróciła.
Wycofał się.
Charles wycofuje się z sesji. I ten bot prawie Foresta rozwalił.
Powiedzcie, co sądzicie o tym wyścigu, bo to był jeden z najdziwniejszych, jaki w ogóle komentowałem.
Nie no, ale po prostu...
Szczerze, naprawdę.
To zachowanie Alf to po prostu... W mojej komentatorskiej karierze nie widziałem bardziej nieprofesjonalnego zachowania niż Alf w dzisiejszym wyścigu. To był po prostu...
Jeszcze się wstrzymujemy.
nieporozumienie.
Ja się jeszcze wstrzymuję z werdyktem sędziego, który zadecyduje, kto wygrał, no. Wyścig. Ostateczne wyniki, no. Maciej Banas ma 5 sekund kary i o sekundę wygrał na ten moment z Bojanowiciem. Trzeci jest Iceman, czwarty jest Bypass, piąty jest Cezary. Świetny wynik tego kierowcy. Naprawdę 10 punktów dla Williamsa, 10 punktów dla Williamsa, szósty jest Benetton, później mamy Bobozorda, Nawraczy na ósmej pozycji, dziewiąty jest Peter Kończy, w dziesiątce nam Kozaczek, 11 jest Stefan Lubek, 12, 13 Forest po powrocie do gry, więc fajnie, że ukończy ten wyścig. 14 jest Audiomix, 15 Tomi, 16 Kubica, 17 Char, 18 Tomi.
Też możecie głosować na kierowcę dnia, który siedzi do nas wywiadu.
Dokładnie, kierowca dnia według was. No ja naprawdę mam ciężki wybór, no bo nikt nie pojechał takiego doskonałego wyścigu według mnie.
No... Tak.
Mimo wszystko.
Peter bardzo ładnie z 17 na 9, Nawraczy z 16 na 8 też ładnie odrobił.
Ja bym ci powiedział mimo wszystko Cezary. Dlaczego? Druga pozycja w kwalifikacjach na softach, okej. Był przed takimi kierowcami jak Bobozort, który był właśnie na softach. Ukończył na piątej pozycji. Jakby nie patrzeć, to było dobry, dobry wyścig tego kierowcy i moim zdaniem Cezary powinien zostać wyróżniony przeze mnie.